Złożyć serdeczne gratulacje na ręce tych wszystkich, którzy przyczynili się do powstania tej wspaniałej inwestycji. Pan minister, mówiąc o różnych zadaniach które, i rolach, które ten most będzie spełniał, mówił również o y, tej przestrzeni cywilnej i przestrzeni obronnej. Y, myślę, że samorządowcy, państwo prezydenci, wójtowie y, znają już dobrze pana wojewodę i jego dobrą współpracę z samorządami. Jesteśmy w trakcie właśnie takiej współpracy dotyczącej, dotyczącej obronności i od dzisiaj już rozpoczynamy pracę nad wydatkowaniem zadań, które będą realizowane w gminach, w samorządach i będą miały zabezpieczać ludzi na podstawie oczywiście zadań z ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej. Ale proszę Państwa, najważniejsze to jest chyba jednak to, co już również padło dzisiaj w tych wypowiedziach. Ten most jest pewnego rodzaju symbolem i on chyba jest bardziej ważny dzisiaj, w dniu otwarcia, jako symbol dobrej współpracy ponad podziałami. I dowodzi tego, że ponad podziałami można pracować dla bezpieczeństwa, dla rozwoju gospodarki i to jest ta sprawczość, ale również ym, determinacja osób, które pracowały. Wielu osób, państw, panów starostów, pamiętajmy o urzędnikach starostwa, którzy mieli wiele zadań do wykonania. Pamiętajmy o gminach sąsiadujących, o panach wójtach i panach i państwu urzędnikach, którzy również pracowali nad tą inwestycją. To jest szereg ludzi, którzy pracują w ministerstwach, urzędników, którzy wspierają i deklarują oczywiście współpracę w rozwijaniu tej inwestycji, tak by służyła rozwojowi naszego regionu. Ja pragnę również przeprosić w imieniu pana wojewody za nieobecność, ponieważ rozumieją państwo, że wydarzenia, które związane są z rocznicą powstania, są obecne na całym Mazowszu i składam tutaj serdeczne przeprosiny, ale pan wojewoda nie mógł uczestniczyć w tej uroczystości. Życzę również obecnemu panu staroście, by w swojej determinacji programował kolejne zadania, które będą rozwijały tę ścieżkę mostu do drogi wiodącej na Mazury, ale przede wszystkim zmniejszającej miasto, które czasami stoi w korku, chociaż ta sytuacja się już poprawia. Więc życzę determinacji i wszystkiego dobrego tym, którzy przyczynili się do powstania tej inwestycji. Dziękuję serdecznie.